Najbardziej w warsztatach podobała mi się możliwość zobaczenia wszystkiego od drugiej strony. Zobaczyliśmy to, jak programy, które oglądamy w telewizji, wyglądają z perspektywy przygotowujących je. Wnętrze chociażby wozu, w którym widzieliśmy, jak obraz jest przetwarzany na to, co finalnie my widzimy w telewizji na co dzień.
Najbardziej w warsztatach zainteresowało mnie to, jak przedstawia się przekaz, czyli 70% obrazu, 23% dźwięku, a jedynie 7% właściwej treści wypowiedzi dociera do odbiorcy.
Zainteresowało mnie bardzo to, w jaki sposób one zostały przekazane. Właśnie nawet ten film o lampce pokazał nam, w jaki sposób media nami manipulują, tak? Nawet zauważyłam, pan prowadzący, kiedy powtarzał ciągle o ilości procentowej tego, jak działa obraz, dźwięk i treść, powtarzając to ciągle, też na nas wpływał i właśnie to tak można było zauważyć. Jest no, coś świetnego, bo na co dzień tego nie widzimy.
Chodzi o to, że był bardzo szybko zmieniająca się rzeczywistość, bardzo dobry język komunikatywny i to, co mi się najbardziej podobało, że te poważne prawdy były podane z humorem, dlatego tak lekko się tego słuchało.
Dużo osób mogło zobaczyć, jak wygląda od podszewki praca na przykład pogodynki, gdzie dużo osób twierdzi, że taka praca naprawdę jest łatwa, a tak właśnie nie wygląda, że pogodynka od tak sobie przychodzi i od razu wie, co ma robić, tylko to jest duża praca przy tym.
Takie warsztaty dużo nam dają i nie jesteśmy wtedy niewolnikami mediów, lecz myślimy samodzielnie.
Dzisiejsze warsztaty były bardzo fajne pod tym względem, że właśnie pokazywały, jak wygląda to od tej drugiej strony i jakich sztuczek używają właśnie media, żeby na nas wpływać.
Oczywiście z całego serca polecam, bo nie na co dzień mamy możliwość zobaczenia tak na żywo od kuchni, jak jest robiona telewizja, media. Więc jestem szczęśliwa, że miałam szansę jako stypendystka Fundacji Dzieło Nowego Tysiąclecia zobaczyć to na własne oczy.
Młodzi ludzie mogą zainspirować się i może to ich zachęcić do studiów na tej uczelni albo do skierowania swojej przyszłości właśnie ku mediom.
All alone in the danger zone. Are you ready to take my hand? All alone in the flame of doubt. Are we going to lose it all? All alone in the danger zone. Are you ready to take my hand? All alone in the flame of doubt. Are we going to lose it all? To lose it all. To lose it all.